Dzisiaj będziemy robić i będę wam pokazywać, co ja zbieram do mojego domu. Pierwsze chodźmy sobie tutaj. Coś to będzie bardzo dużo rzeczy, ale mam nadzieję, że mi wystarczy. To na jeden filmik. Patrzcie, tutaj mam takie rzeczy w tych szafkach, ale nie chcemy tego. Bierzemy sobie to. I taki szalik. Dajemy oczywiście to naszym postaciom, które tworzyłam dzisiaj. No i to jest patki. To są bardzo fajne okulary razem z maseczką. Więc to też dajemy ludzikom i na oko. <laughs> Dobra. Tu mamy ręcznik. Co prawda, nie mamy na co. Dobra. Bierzemy jeszcze jedną maseczkę. To bierzemy to. Dobra, idziemy sobie dalej, troszeczkę dalej. Tutaj mamy coś dziwnego. Dobra, nie będę dać. Słodziakowa panda. Weronikę pan tu trzeba postawić. Dobra, nieważne, bierzemy te dwie pandy. Bym bardziej je chciała. I wychodzimy z tego miejsca. Pamiętajcie również o łapki w górę, bo na 1000 łapek w górę robimy następny odcinek Toki. Dobra, idziemy sobie do... <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa, ale tam idziemy. Serio, nie wiem, jak to się nazywa. Milka Scriboxa. Że się zastanawiacie, kiedy będzie odcinek z moim kuzynem. A to musi do mnie kiedyś przyjechać. To by był z nią odcinek, jeśli byście chcieli. Dobra. Mam takie plecaki. Muszę sobie policzyć, ile mam paluchów. Raz, dwa, trzy, Cztery. Cztery maluszki. Więc cztery takie plecaki, czyli raz, dwa, trzy. Jeszcze tu jak otworzymy to, musimy to otworzymy. I ten plecak jeszcze. Bierzemy sobie ubrania takie, bo ja je bardzo bym chciała. Jeśli byście chcieli, <laughs> żebym znowu nagrała odcinek, mebluję domek, tak, to napiszcie w społeczności, napiszcie w komentarzu i na społeczności mebluję domek. I na pewno ja będę wiedziała, o co chodzi i wtedy sobie tam coś zrobimy. Zrobię jakiś odcinek. Zamykamy. Okej. I jakbyście chcieli, macie takie bidony, ale ja ich nie biorę. Macie tutaj takie plecaki, są bardzo fajne. No jejuś. Na plecak jedziemy. Szkoda, że nikomu nie dałam prawie opaski. Dobra. Okej, tutaj są już dużo rzeczy. Wzięłam jeszcze tą czapkę, bym chciała. Tata, trzymaj mi tą czapkę. Albo ją lepiej, żeby założył, ale... <clears throat> I tutaj bierzemy sobie takiego to i tą poduchę. Załóż tą czapkę. <clears throat> To jest slajmik. Jest slajmik. Fajny, ale ja biorę taki kubek i taki śpiwór. Bo jeszcze mogę zrobić serię. Zbieram wszystkie <laughs> śpiwory w toce, ale raczej nie będziecie tego chcieli. Czy jak, ale jak chcecie, napiszcie w swoim komentarzu znowu. Ja na pewno wam powiem, czy je zrobię, czy nie. Albo i na pewno zrobię. Spodenko. To nie da się nie uda się to język. Dobra, dało się. Na razie dobrze idzie. Slajd. Okej, wszystko okej. Dobra, popatrzcie, tutaj już nic nie bierzemy. Tak mi się wydaje, co wam chciałam pokazać. A nic. No ogólnie takiego milka z Boxa fajnego, w którym zrobiłam dla moich kuzynek. Ogólnie, więc mam nadzieję, że się ucieszą.
Takie dwie spineczki dałam. To już nie, dobra. Nie z tym. I tutaj idziemy sobie na dół i na górę kliknęłam, no kurczę. Dzisiaj jest nie babcia, ale musiałam zamknąć drzwi, żeby nie było jej słychać. Bo sobie tak moja mama z babcią gadają, tak sobie. Tutaj mamy taką paseczkę, którą ja bym bardzo chciała mieć. No dobra, tutaj mam taką torbę na te rzeczy ogólnie. Znaczy jest dużo, może wezmę pomadkę kilka. Jest. Albo nie, ja nie chcę brać pomadek. Biorę ubranie, koniec. Będzie już po problemie. Dobra. Dużo będzie tych ubranek. Na razie tak to wygląda. Jak zrobić taką muffinkę? Chyba to. I ryba, jeśli się nie mylę. O, no tak. A jak zrobić taką? To? No chyba tak. A jak zrobić taką? To mi już nie przychodzi pomysł. Zrobić to? Chyba może borówki? O ja. A mięsko i muffinka. A dobra, nie działa, dobra. Już myślałam, że coś odkryłam. Dobra, proszę, dziewczynko. Dobra, nie wiem, jak się będziemy jeszcze nazywać. Znaczy, no, jak ta dziewczyna się nazywa jeszcze. No, jak wszyscy, nie wiem, będą się nazywać, ale jeśli byście chcieli, to na pewno nagram dla was historyjkę. No, dobra. Wiem, że słychać, bardzo was za to przepraszam. No nie chciałam ogólnie. Ale nie chciałam, żeby było to słychać. Więc, jak wiecie.
O. Dobra, i bierzemy to, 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 to i to. Dobra, bez tego mi się nie podoba. Coś tego jeszcze bierzemy. Oj, ciągnęłam czapkę. Dobra, zobaczmy, czy coś jeszcze jest ciekawego. Nie, tylko to jest ciekawe. To bierzemy te dwie rzeczy. A o ile ja tych rzeczy wzięłam? Nie będę <laughs> mówić, bo dość dużo. No, sporo, nie dużo. Ale już bez. O, to jest fajne ubrania. Fajne to ubrania. Biorę ja. Nie widziałam wcześniej tego ubrania. To jest pytanie, jak ja tego mogłam nie zauważyć? Taki fajowy automat do cukierków, muszę go mieć. Muszę tego automaty mieć. Już bardzo dużo razy grywałam, ale bardzo Was proszę zostawić, zależy mi bardzo, żebyście zrobili, żebyście dobili 1000 subików, 1000 łapek w górę, więc jeśli jesteście nowi albo jesteście już takimi widzami, którzy mnie już oglądają od lat, to bardzo bym chciała, żebyście zostawili subika pod tym kanałem. A my w tym czasie już idziemy do kolejnej lokalizacji. Jest taki dwie spinki. Już się daje na puszczę. To jest śmieszne, poważnie. Popatrzcie, przytrzymujecie? Czekajcie, muszę zrobić innym palcem. Chyba łatwiej to. Ale trzeba o tak kliknąć, dobra. Och, dobra, nieważne, nie umiem tego robić. To taka fajna dziewczyna. Obierzemy tego pana. Ja nie chcę tych piżam. Nie chcę nic mówić, ale chcę mieć to ubranie. Albo nie, to chcę mieć. Tak, ja wolę to mieć. To na drugiej szufladzie to ubranka zimowe. To świetnie składa, że są zimowe.
A tutaj mamy jeszcze ręczników mnóstwo. I slajmik. Bierzemy tylko, dobra, dwa niech wezmę. Jeśli chcecie zobaczyć historyjkę o właśnie z tej rodzinki, historyjki ogólnie, bo będzie jej dużo, no to mam nadzieję, to musicie zostawić suba w moim kanale. Dobra. No i uciekamy do następnej lokalizacji. Tym razem idziemy do dentysty, którą też jest w zimowej lokalizacji. Nie wiem czemu, ale wcześniej ominęłam tyle lokalizacji, że to totalnie... Dobra. Idziemy tutaj. Serio, dzisiaj będziemy pokazywać, jeśli jak zdążę, to nie. No nie wiem po prostu. Smak dla rybek. Nie będę wam o tym pokazywała tego. Dobra, pokazałam wam już to. Patrzcie, to jest mleczak. Można go połknąć. Wiedzieliście o tym? Bo ja to odkryłam dopiero prawie. Bierzemy sobie śniadaniówki, to będą. A że to wygląda jak pudełko na zęby. Cicho. Cicho. Ciszutko, cicho. Zobaczmy, czy coś tu jeszcze jest ciekawego. O, to jest ciekawe. Dobra, to biorę. I sobie jeszcze więcej szczoteczek takich. Więc je biorę lisi bo dentysty. I to źle poszło, ale spokojnie. Ubierzemy trzy aparaty. Cztery aparaty. Sobie zobaczmy, czy to jest brudny. Ten jest czysty. Ten jest też czysty. Ten jest też czysty. To bierzemy ten, tego nie. Ten jest czysty. Nie. Więc tego też nie biorę. Co tu jest? Nie da się tego zjeść, nie wiem. To też ciekawe. Też to biorę, nie wiem po co, ale jakoś to biorę. Przydałoby się opakowanie na to wszystko. Idę po jakieś opakowanie. Może tu znajdę. No, znalazłam. Dwa opakowanka. Jak są czyste te aparaty na zęby, to mogę je brać, ale ja nie lubię, jak są brudne. To jest dziwne. Troszkę. Maść na zęby. Dobra, tego raczej nie biorę. No i tej maści też nie, bo mi niepotrzebna.
O, te rzeczy mi są potrzebne. To dobrze, że wziąłem dwa opakowania już. No. Dobra. Wychodzimy i idziemy gdzie indziej. Znowu. Byście chcieli odcinek, gdzie ta rodzinka idzie do dentysty, to zostawcie łapkę w górę, a na pewno taki zrobię. Co mam jeszcze wziąć? Stąd już chyba nic. A teraz to coś. To tylko tutaj na to stoi. Chyba tylko tu. Sobie sprawdzi, już chyba pomyśleć. No raczej tylko tu. Dobra. Teraz zagapiłam się na coś. I żeby pasował jeden strój kąpielowy, by było super. Było ekstra, jakby był jeszcze jeden strój. Ogólnie. To jest serio. Było to ekstra. Nie wiem, po co ja biorę ten kapelusz. Ale po coś, jakby chcieli wejść do wody. Tutaj to mam łebki życzą. Ogólnie muszę wziąć wszystko, co tu jest. Bo ja nie wiem, czego jakby mam się spodziewać. Dobra. Tak. Z tego to bierzemy. No, chyba nic. Dobra. To jest diament, ale pamiętajcie, jeśli chcecie jakąś serię, zbieram wszystkie diamenty, to wpadajcie na mój kanał i piszcie mi wiadomości. Tutaj idziemy tylko do przedszkola, bo tam są ubranka. A chcemy chyba jak najwięcej zebrać ubranek. I też pójdziemy do mojego nowego miejsca, czyli banku. Oczywiście mam bank.
Można to trzymać? Ej, ej, czekajcie. To można, ale tego raczej się nie da. Dobra. Z wybieranią. Ogólnie o tych właśnie ubraniach mowa. Czy o wilku jeszcze mowa? Tak się mówi. Jakby ktoś nie wiedział. Jeszcze takie dwa osoby tutaj. A to świetnie się składam. Właśnie bym chciała tą bluzę. Czy ktoś tu jest, kto by chciał? Ten. Jak by chciała to. Okej. Dobra. To uciekamy do następnej lokalizacji. Okej, tutaj coś bierze i jak widzicie, mam nową tutaj lokalizację. Nie, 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 dobra. Te tutaj lokalizacji tutaj. Nie, tutaj coś bierzemy. Chciałam powiedzieć, że już nic, ale jeszcze nie. Kiedyś to jakoś szybciej poszło. Bierzemy jego. Chcę jego wziąć. Tego kotka. Albo dobra, tego lisa nie chcę. Jeszcze możemy chwilę mielić. Ogólnie wszystko tutaj można mielić. Ogólnie szybciutko. Zobaczymy, jaki z tego wszystkiego wyjdzie kolor. Sorki, czy nie słychać trochę dźwięku, ale no, ten.
Patrzcie, mam kapeta, jak dla przyjaciela to. Dobra. Sorki, sorki, jakoś mi się tak zrobiło. Nie wiem czemu, ale mi się jakoś tak zrobiło. Dobra, idziemy do następnej lokalizacji. Dobra. Nic. Dobra, następny znowu jest dźwięk. Z tego cieszę. Miałam nową. Co ja miałam nowego Hanie w tym mieście? Wiem, że już ten filmik długo trwa, ale bardzo mi zależy na zbieraniu dużo subskrybentów. Bierzemy jeszcze strój kąpielowy taki. Bierzemy, a nie wkładamy. Dobra. Dobra, muszę wziąć dużo jeszcze kąpielówki. Gdzie są kąpielówki? A tu są. Chyba mi wystarczy. Jeszcze wezmę sobie na wszelki tak tyle ubranek. Okej, tak to wygląda. Jakbyście nie mieli tego dodatku, to wam pokazuję. Też można mielić. Zimna woda. Widzicie? Dobra. Okej, niech się tam kąpie. Zobaczmy, czy jakiś się będzie całkiem. Czyli tak przez chwilę, dobra, przez tyle. I tam pada. To trzeba jakieś dzieci, czekajcie, może jakieś dzieci. Zobaczmy, bo mnie to nie działało. No właśnie, to nie działa. Trzeba chyba wyrzucić sauny, dlatego to nie działa. Dobra. Uciekam do następnej lokalizacji. Chyba ten odcinek będę musiała podzielić na dwie części, a więc, moi drodzy, ja już kończę, ale... Dobra, jeszcze nie. Żartowałam. Dobra, nie no, chyba już kończę, nie wiem. Zastanawiam, tutaj już prawie wszystko wzięliśmy, ale ja już kończę, pa pa!